Jest 12, a to jest drugi odcinek z koszar wojskowych i teraz będziemy wchodzić do tego budynku. Teraz, widzowie, przechodzę przez takie przejście. Dobra. Tu jest bunkier chyba. Tylko nic tu nie widać, bo leda nie wziąłem. No i teraz przechodzimy do dalszej części odcinka. Ja jestem w takim bunkrze, tu jest gdzieś wyjście na górę. Ja teraz przechodzę dalej. I tu jest taki termometr chyba. Tu są dalsze tunele. I tu jest <clears throat> taki tunel. Tu takie są otwory. I tu wszędzie to samo. I tu tędy to. I teraz wychodzimy do góry. Budynek od środka. Jest to taka bardziej hala z pokojami. I tu chyba była toaleta, bo jest deska. I tu jest ta hala, tam jest kawałek drzwi jeszcze został. No i przechodzimy dalej. Tu mamy jakieś okno. Tu schody w górę, w dół. No i tu pusty pokój. Ale by to mogło spaść, ta okienica. Tu jest znowu jakaś pusta hala z balkonem. I tu kolejny balkon i kolejny budynek się znalazł. Ale tam chyba już byliśmy. No i tu jest wysoko, trzeba uważać. Tam jest jakaś butla, gaśnica stara. I tu też taka pusta hala z balkonami. I tam są jakieś drzwi jeszcze metalowe. I tu są Budynki. Tu jest kolejny pusty pokój. Jesteśmy teraz w piwnicy. Tu jest też pusto. I tu też jest pusto. Tu mamy jakąś halę i zamurowane przejście. Tak, tutaj jest ten budynek od dworu i jest to jakieś stare krzesło. Jeszcze wrzucone chyba z tych drzwi fajnych. Jest tu dużo szkła. Tu jest piwnica, w której byliśmy. Tu schody. Tu jakaś studzienka. Tu jest też ten budynek. To są te drzwi wywalone stąd. I to jest to wyjście, co była drabina z bunkru tam w tych krzakach, a tędy wychodziliśmy. To jest koniec tego odcinka, ja się z wami żegnam i pa!